Jak nie trudno się domyślać po tym filmie, dzisiaj postaram wcielić się w rolę handlarza majeranku. Dzień dobry, ja jestem Kairos, to jest Drug Dealer Simulator. Całkiem zabawnie, że mogę sobie nagrać coś takiego, nie ukrywam, że kopię tej gry dostałem za darmo od jej twórców, bo generalnie kiedy ma się kanał na YouTubie i się przebije tą magiczną barierę dziesięciu tysięcy widzów, to nagle się zaczynają, powiedzmy, takie mniejsze studia z gierkami właśnie interesować takowymi osobami, <laughs> w tym rzecz jasna mnie. To będzie ciekawa przygoda, e, już sobie odpaliłem tę grę dosłownie na cztery minuty i podczas tych czterech minut mojej wspaniałej zabawy zdałem sobie na całe szczęście sprawę, że nie ma ścian tekstu na samym początku gierki, także razem sobie zobaczymy tak już w stu procentach, z czym to się je. Od razu też mogę uprzedzać, że jeżeli ten film się fajnie przyjmie na kanale, to albo będziemy mogli jeszcze pełniej tę gierkę na strumykach sobie obczaić, ewentualnie coś więcej na kanał nagram, ale to już pewnie będę was pytał e, o to na Discordzie, na mojej piwnicy Kairosa, link w opisie, serdecznie zapraszam. Dobrze, moi drodzy, chyba co... Pogramy sobie, odpalimy sobie nową grę. Mamy poziomy trudności do wyboru. Pomóż mamciu z myślą o graczach niedzielnych. Wybierz ten poziom, jeśli chcesz powoli na spokojnie opanować podstawę rozgrywki. Podaj bongo. Normalny poziom trudności. Przyzwoite wyzwania i balans, jeśli nie chcesz się przesadnie upocić. I plata o plomo. <laughs> Naprawdę nie mam pojęcia, co to znaczy. Zalecany sposób doświadczania gry. Taktyczne wyzwanie dla profesjonalnych dealerów. Ja generalnie jestem niedzielnym graczem, więc jak najbardziej babcia zawsze, zawsze się przyda, jej pomoc.
Yeah, and fuck you too! So, here we are. The adventure is hot. The big question is, is this my story or your story? Let's find out together, shall we? Got that blunt handy?
Blanty kręcę, potem mam ręce. <laughs> Co chłop wstaje o jedenastej? Czy to jestem ja podczas kwarantanny? Nasz obecnie panującej? Dzień dobry, pan Rafał, widzę, z- wspaniałą grę stworzył z całkiem ciekawym początkiem. Już rozmowa przechodząca, już mi telefon brzęczy, ale ja na początek chciałem zobaczyć <laughs> jeszcze tutaj widoki z okna. I widzę, że okolica <laughs> nie napawa optymizmem. Co to jest za jakiś krzyż betonowy? Co się dzieje? Opony się palą.
Widzę, że dwutlenek węgla jest w potężnych ilościach razem z innymi substancjami toksycznymi dostarczany. No to mają czym poddychać ludziska. Dobra, odbierzmy ten telefon. Eddie, dzień dobry. Co chłop do mnie dzwoni o trzynastej trzydzieści dwa? Jak on późno wstaje, nasz bohater?
Yo, hope you're up. I would let you sleep yesterday off, but I have some troublesome motherfucker to attend to, and it can't wait. I'm waiting for you at the main square close to my place. Sober up and come see me.
Pierwsze zadanie. Muszę sprawdzić swoje obecne zadania wciskając Tab. O mój Boże. Przełączając na zakładkę Organizer na górze ekranu. Dobra, to raczej to ogarnę. To jest coś, co raczej się powinno dobrze ogarniać.
Yeah, good old Eddie. He's the head of logistics, so you better listen to what he has to say, huh?
Dobrze, pan kolega.
Go meet him. He'll prep you up for the job.
Do, dobrze, dobrze, jak najbardziej. Tutaj mam generalnie plecaczek, to sobie to zabierzemy. Będziemy tam chować różne rzeczy. Tab, o, plecak rzeczywiście na plerach mamy. <laughs> Bluza z kapturem, normalnie jak jakiś dumer. Jest rzeczywiście organizer i spotkać się z Edim w miejscowym skwerze. Podoba mi się ta przejrzystość, naprawdę. Dużo gier potrafi nas co najmniej takimi potężnymi ścianami tekstu na samym początkiem, wiecie, nam zaprezentować. Klucz do mieszkania. Normalnie tak jakby się czytał artykuł na Wikipedii. Lubię, jak jest to przejrzyste, jest to, powiedzmy, dawkowane są emocje po prostu po kolei. Lodóweczki nie otworzę. Aktywuj stację roboczą, jest ta chwilowo niedostępna, może być i tak. <laughs> Dobrze, coś w szafie? Chyba nie za bardzo. Lodów, lodóweczka, nie, tutaj jest mikrofalówka, samuję. To, włącz światło, to, to jest kibelek, tak? <laughs> Siema, kozak prysznic, gościu. Co tam za... <laughs> To jest, to jest zbyt piękne. Widać, że polska gra. Użyj klucza, otwieramy drzwi, wychodzimy na klatkę schodową. Ja jeszcze przy sobie nie mam żadnego majeranku, bo wiadomo, jesteśmy handlarzem bagiennego ziela, także musimy tutaj uważać, żeby nam policja czy też straż miejska nie dokuczała po prostu. Okej, <laughs> komuś do mieszkania wejść nie możemy, a to babeczka tam, co się darła na początku, nie? Enjoy the... <laughs> Nie mogę. <laughs> Jestem ciekaw, ile razy pojawi się to wspaniałe słowo jeszcze podczas tego odcinka. No nie wierzę. No nie wierzę. Razem sobie zliczymy i pod koniec podsumujemy. Póki co pojawiło się dwukrotnie. Mogę wrzucić plecak pod B, ale <laughs> po jaką cholerę, skoro nic tam jeszcze w sumie nie mam. Dobrze, panie Eddie, gdzie ty się tam ukrywasz? Uuu, <laughs> kozak tapeta.
Now that's an interesting place. Look up. The Two Towers, they call it. Creme de la creme of the native pathology. Now, there ain't no Saruman here, but there sure is a lot of magic going on, if you know what I mean.
<laughs> Nawiązanie do Władcy Pierścieni to to, co lubię najbardziej. Gdzie ta kobieta biegnie? Abym jej sprzedał. O, o, trochę drożdży. <laughs> Dobra, Eddie, gdzie się chowasz? Eddie. Uuu, yes we smoke. <laughs> Co, co, to, co tu wisi jeszcze? Matko jedyna. <laughs> Niegrzeczna gra, demotyzacja, demonetyzacja już czeka, nie?
I love the smell of tires in the morning.
Jeżeli kiedykolwiek poczujecie się zagubieni, pamiętajcie, że pod klawiszem M macie mapę, która świetnie wam pokaże, w jakie miejsce powinniście się udać, a nie tak jak Kaiser będziecie błądzić i podziwiać piękno tego krajobrazu. A zważywszy na wysyp tego miejsca i nastroje ludzi, czuję się, jakbym chodził po jakimś nowej wersji obozu na bagnie po prostu. Też brud, syf i ubóstwo, nie mówiąc o ćpunach leżących tu i ówdzie. Eddie, to jesteś ty, kolego? No, chyba tak.
You're here, looking good. Great. Sit down. I'll brief you up.
Jasna sprawa, szefie.
Doobie?
No gościu, <laughs> ty mnie jeszcze pytasz.
Here you go. That's what you're gonna be selling, so test it out. You know what? Sometimes when I get these so-called uh, second thought kind of thing, I come here. Sit down and just watch this shit. You know that every trap in the U S has this bull? twenty-five million bucks it cost them. Always reminds me of who we are to them. Helps keep me focused. Anyway, how was the party?
<laughs> Okej, to już trzecie nasze wspaniałe słówko.
<laughs> Yeah, you young motherfuckers tend to do that. Nowadays, I'd be fucked up big time for a week if I'd party that hard in one evening. Uh, well, okay. Anyway, good that you stretched up, 'cause we've got some jobs to do. Listen up. I'm your main and only contact in the cartel. Anything and everything considering the business in and out goes through me. From now on, I'm your daddy, your boss, your fucking wife, all in one person. You need dope? You write to me. You got the cash for the cartel? I take it. You shit your pants? I need to know before you change your underwear. Straightforward. We're gonna start basic. Grass and amp. There are three packages waiting for you in a dead drop at the back of the supermarket. Grab 'em, go home, and get your laptop. There'll be clients writing you soon. You make them sales, and I'll get back to you soon after. Questions?
Hmm, sprzedaż dragów przez laptopa? No też mi to dosyć podejrzanie.
Yeah, ShadyCom. It's an encrypted app. Cartel's in the twenty-first century now, baby. Totally safe. Even if the police do get it, we can destroy all the data instantaneously, both server and on the client side. <laughs> And they won't get shit. This is good stuff. Wish I had things like that in my time back on the street. Oh, you're a smart boy. You'll find it. Anyway, get to work. Gotta go. We'll get to you later.
Jasne, pan szef. Dobra, mogę już sobie wstać i też iść? Dobra, papa Eddie, miło było poznać. Pójdziemy do supermarketu, jeszcze jakąś kolę sobie opędzoli. sześćset expa!
Just in case you're wondering, dead drops are hidden drop points, where you will retrieve smaller packages.
Uuu!
Trash bins, hole in the ground, a big crack in the wall, you name it. They're usually marked by some kind of symbol, so you should find it pretty easy.
<laughs> Jasna sprawa, szefie. Pierwsza paczuszka gdzieś się tutaj akurat przy okazji powinna nam ukrywać. Co tam, przeskoczę przez płot, co z tego, że obok było przejście. To co, szukamy w takim razie skrytki, gdzie ona by się ukrywała. O, no proszę bardzo.
There it is. See it?
Przeszukaj kratę wentylacyjną. Paczka <laughs> majeranku i trochę jeszcze mąki mamy. pięć kilo mąki. Boże, kto to będzie kupował? Nie mam pojęcia, ale okej.
All right, now go back home and get to the computer.
Przyprawy są drogie.
Your first client should be messaging you any moment now.
Okej, a mogę to jeszcze komuś wbić do tej dziury?
You'll get notifications on new messages on your phone, but to read them, you'll need the encrypted app on the laptop.
Okej. To brzmi pan szef, w sensie mój główny bohaterze całkiem przyzwoicie i rzeczywiście dostałem zadania dwa. To co, wracamy sobie na chatę, jak do siebie. Wbijamy od razu, to nie jest nic podejrzanego, że biegamy po klatce schodowej i wywołujemy zbyt dużo hałasu. Otwieramy drzwi i co, do lapka siadamy, tak? <laughs> Normalna sprawa, Kairos idzie grać w komputer.
Okay, this is ShadyCom, a special, fancy dark web communicator.
<laughs> To mi wygląda jak Discord.
This is where you order the merchandise from Eddie.
Przysięgam, to naprawdę wygląda jak Discord.
And this is where your clients will contact you. It also has other options, but we'll get to that in time.
W każdym razie jest łudząco podobny. Dobra, słuchajcie, mamy kartel, mamy klientów, o mój Boże, Wiktoria, czy ty masz pieska na awatarze? Cze, jest potrzebna <laughs> Marynia, potrzebuje trzy gramy, sprzedajesz, mogę odpisać? O nie, szkoda, że nie mogłem skustomizowanej wiadomości. Yy, czekajcie, ja muszę zobaczyć, ile tego mamy jeszcze. Jasne, mogę zamawiać i komunikować ze swoimi klientami, spoko opcja, poczekajcie, mam rzeczywiście <laughs> trzy kilo majeranku i pięć kilo mąki, dobra. Po co komuś aż tyle tego? Majeranku. Eee, czekajcie, odpiszemy, potwierdzamy zamówienie, przyjąłem na szykuj hajs. Potrzebowałem pięć gietów feta, masz tyle? Okej, mamy tyle mąki. A tutaj też jest, o nie, temu nie ufamy, bo ma jakiegoś dziwnego pieska, tego pieska bardziej lubimy. <laughs> pięć gieta, oznacz jako, nie, ja chciałem odpisać, potwierdź zamówienie, dobra. Nawet już mamy dane naszych pierwszych klientów do aktywowania, dobra, pewnie, pewnie jakieś ćpuny z sekty, będą sobie mrok północy walić. Znowu mi pod blokiem i hałasować podczas grania w piłkę nożną. Dobrze, pani Wiktoria, Victoria Secrets, gdzie ty tutaj się chowasz? Yy, Zoografos, ale ty dziwnie brzmisz, babo. Czy to jesteś ty? Bo tak podejrzanie do tego opuszczonego domu biegasz. <laughs> To dosyć ciekawe, że my praktycznie pod noskiem <laughs> się spotyku- spotykamy z klientami. Siema, babeczko. Siema, masz to, czego potrzebuję? Jasne, proszę. Co to? Czekaj, ty chciałaś, Wiktoria, tak, majeranku troszeczkę. Yy, gdzie to było? Opuść narkotyki tu. Jakie narkotyki? Co ty tu gadasz? A, tu jest w ogóle napisane, czego potrzeba. A, bo ja mam razy dwa po trzy gramy. Dobra, kontrol daje radę. Jednak jestem, e, jednak ogarniam życie.
trzydzieści dolarów.
Oh, and did I tell you? Backpacks have downsides as well.
Nice.
The bigger the backpack, the slower you run, and more suspicious you may appear to the police.
Co, bo plecak jest podejrzany, a może ja jestem studentem, który wraca z zajęć.
Okay, I told you.
E- ewentualnie dzieciakiem, który skończył właśnie lekcję i nie wiem, idzie do komputera, <laughs> do komputera, do kumpla z lapkiem pograć w lana w jakieś World of Tanks czy w jakieś inne Heroesy.
Now that's your problem.
No Heroesy, no. Ale dobra, gościu, tobie też przy okazji możemy w takim razie sprzedać jakiegoś tam gieta małego. Ja to się tego slangu muszę e, tego nauczyć, bo widzicie, gierka gangsterka.
You might need that sexy red backpack on the cupboard. I know you're probably used to those sissy casual games where money's stored in a magic cloud under God's fucking pillow, but it ain't the case for us here.
Tak, ja już go wziąłem! Ja już go wziąłem!
You need space to carry cash, so take that into consideration before you run those first clients.
A, no widzisz, typciu, ale ja już cię wyprzedziłem, to twój pomysł. Rzeczywiście, kaska jest tutaj fizycznym obiektem, to jest całkiem mądrze rozwiązane, a, ale nam jeszcze raczej policja doczuk-, do, do, doczukać, mój Boże, dokuczać nie będzie, bo to jest sam początek gierki dopiero. O, o pan budowlaniec, tak? Tutaj będzie kupował jakieś rzeczy. Byku Rodriguez. <laughs> Siema, to ty jesteś dealerem, masz towar? No nie wiem, gościu, czy ty byś tak od razu do pierwszego lepszego na ulicy zagadał, czy jestem dealerem. Ale jasne, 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 mam dla ciebie tutaj troszeczkę majeranku. Bie-, bierzesz? trzydzieści sześć dolarów! <laughs> Czemu żeśmy babeczce za mniej opa-, opylili? Od gościa wzięliśmy więcej. Chyba jakiś upust dodatkowy żeśmy tutaj zastosowali? Nie mam pojęcia. Chodźmy do kolejnego klienta. Conchita Kiełbasa. <laughs> Coś, coś czuję, że te nazwy tych bohaterów nie są naprawdę przypadkowe. Tu jesteś, babeczko. Siema. W końcu jesteś, masz towar? Jasne, <laughs> proszę cię bardzo. Paczka mąki? Dla ciebie. Coś tania ta mąka. W porządku, właśnie dokonałeś kilku pierwszych sprzedaży i zarobiłeś jakiś pieniądz. Klienci powinni wkrótce zamówić więcej. Idź do komputera, aby zamówić więcej towaru od Diego i uzupełnić swój zapas. Brzmi to jak coś, co chciałbym zrobić. To jest ciekawe. Patrzcie, mamy pięć punktów umiejętności do wykorzystania i naszą postać normalnie możemy sobie porozwijać. Skradanie przykładowo zmniejsza prawdopodobieństwo bycia zauważonym oraz bycia skontrolowanym przez policję. Sądzę, że to jest coś wartego uwagi. E, ewentualnie umiejętność kieszenie. A, bo tu mamy pięć punktów, a tutaj te koszty się potem zwiększają, albo te umiejki mają też zupełnie inne koszty. Nice. Sprawdź stację benzynową pod kątem domieszek. A, myślę, że jeszcze do stacji benzynowej możemy się udać. To okolice naprawdę niespecjalnie sprzyja zdrowiu. Dzień dobry, panie bagietarzu. Co tam? A to jest chyba nawet paniusia, coś mi się tak wydaje. A no, halo, dzień dobry, mogę ci plecakiem rzucić?
Siemka. Tem, perere, pem, perere, mam wbić jak do siebie. <laughs> Gdzie ja jestem? W Kazachstanie? <laughs> Urocze miejsce. Dzień dobry, pani Emi, alternatywko. Dobre, czego chcesz? Chcę coś kupić. Co tu masz? Sodę oczyszczoną, proszek do prania, tabletki ibuprofenu, puszka sprayu, mały plecak, średni plecak, butelka acetonu, sól, cukier. Ale co ja mam kupić w takim razie? Czym są te domieszki? Dobra, spoko, spoko to spadaj. <laughs> Jasne, cześć. Aha, mieliśmy tylko po prostu obczaić, z czym to się je. O mój Boże, ta gierka jest bardziej skomplikowana niż na pierwszy rzut oka można zauważyć, ale też też mam wrażenie, że po takim <laughs> pierwszym odcinku w pełni tutaj nie poczujemy tego, co gierka może zaoferować. Siema, siema, jestem u siebie. Sąsiad puszcza za głośną muzykę, ale trochę niepoprawnie było dzwonić na policję. Co tam nam odpisali? Siema, możesz się spotkać, masz czas, potrzebny jest dwa gramy tego tamtego, amfetamina, będzie co? Babeczko, ja ci dosłownie dziesięć minut temu sprzedałem majeranku, a ty jeszcze chcesz mą... Nie, nie wierzę. Eddie do mnie pisze. No dobra, słyszałem, że ogarnąłeś te pierwsze sprzedaże. Dobra robota. Teraz jeśli potrzebujesz więcej towaru, pisz do mnie. Skontaktuję się z tobą i dam znać, kiedy paczka będzie do odbioru. Dobra, Eddie, możemy ci odpisać. Złóż nowe zamówienie. A, bo tu teraz trzeba by było właśnie popatrzeć, nie? Tu babeczka chce dwa gramy tego, tamtego. Dobra, to możemy do Ediego o to zapytać, a tu chce też. Feta na asapie, pliska. <laughs> Co się dzieje? W tej sytuacji wiadomość do Ediego jest pisana, że tam potrzebuje, potrzebujemy cztery gramy tego, tamtego. Hmm, nice, nie możemy mniej jak dziesięć. No dobra, jak będzie dziesięć w takim razie. Zaryzykuję. Dostawa z kartelu może chwilę zająć, zależy to głównie od wielkości zamówienia. Pamiętaj, by zawsze planować to naprzód. Eddie poinformuje cię, gdy paczka będzie gotowa do odbioru. W międzyczasie można znaleźć sobie inne zajęcie lub czekać. W trakcie pobytu w kryjówce wciśnij T, by czekać. Im bardziej obserwuję wystrój tej całej miejscówki, odnoszę wrażenie, jakbyśmy naprawdę żyli w jakimś getcie. <laughs> Zaprawdę. Wszędzie otoczeni jakimś betonowym murem, a jeżeli chciałem się udać tutaj na północne rubieże mapy, w okolice komisariatu policji, to tam, no, panowie bagietarze sobie stali, no i za cholerę nie chcieli po prostu przepuścić takiego człowieczka jak mnie. Po prostu dalej. Jestem ciekaw, czy na początku takiego prologu jest tutaj jeszcze coś do roboty, bo oprócz czekania na chacie to rzeczywiście nie ma niczego innego do wyjścia. Ja postanowiłem się tutaj jeszcze przejść. No you can't. Czego ja nie mogę? Znowu czegoś nie mogę. Sem, cały czas to tylko zakazy i nakazy. Ech. Takie to żyćko jest ciekawe, mimo wszystko wam powiem, ludziska. Kotek. O, paczka w skrytce. Odbierz paczkę z garaże przy dokach. Masz obecnie trzech klientów, to słodko, ale daleko na tym nie zajdziesz. Aby rozwinąć swój interes, musisz odblokować więcej osiedli i utrzymywać na nich wysoki respekt. Idź do komputera, by dowiedzieć się więcej o odblokowywaniu osiedli. Rzeczywiście, mi jakaś zadanie poboczne tutaj się dostosowało, zaliczyło, doliczyło, kiedy sobie przyszedłem w ten obszar. <laughs> Oj Boże, jakie to jest opuszczone i zapuszczone. <laughs> O nie, nie ma energii odnawialnej. Co za bydlak wiatraczek popsuł. Naprawdę, komu to przeszkadzało? Zobaczymy, czy w organizacji coś jest. Odbierz paczkę z garaży przy dokach, tak?
Rzeczywiście, coś jest, możemy to obczaić. <laughs> Zostawcie mnie samego, mam wieżyczki laserowe. Co się dzieje? Co za nawiedzony chłop w tym domu musi mieszkać? Pierwsze skojarzenie, Kevin sam w domu po prostu, ale po ćpaniu mety przez dziesięć lat. Co, co się dzieje? Ten dom jest ochroniony przez Jezusa Chrystusa. Pokręcone rzeczy. Oj, naprawdę, ktoś miał naprawdę zarąbisty pomysł, jeżeli chodzi o e, zaprojektowanie tej gierki. Przyznaję. Tak samo jak przyznaję, że teraz może być kłopot dostać się do tych doków, szczególnie, że to jest ta siatka i te wieżyczki, ale... Ale można zaryzykować. Chyba. Niedozwolony jest rasizm w stosunku do białych ludzi. No, z tego co się orientuję, to generalnie rasizm de facto w stosunku do nikogo jest, no, jest niedozwolony, no nie powinno się nikogo szykanować. A to ciekawe w sumie nawiązanie, bo często tak coś takiego pada, że wiecie, zawsze to ci, to białym się o, o, te, wiecie, obrywa, że są rasistami, ale no rasizm wobec białego człowieka też, kurczę, istnieje, choć jeżeli chodzi o różne, powiedzmy, sfery rasizmu, to też rzeczywiście odnoszę wrażenie, że chyba ten wobec białych jest najbardziej właśnie bagatelizowany, a tam leci samolot. O, to te chemikalia, tak? Rozpuszczają jeszcze <laughs> na niebie. Jeszcze brakuje mi tutaj tylko wieży pięć G i żeby i możliwości ich psucia. Ale ja przy okazji widzę, że chyba nie dostanę się na obszar tego to uroczego miejsca, ale w tym miejscu też chciałbym chyba wam podziękować za uwagę. Taki to był odcinek troszeczkę pilotażowy z symulatora sprzedawcy majeranku. E, dajcie znać, co o tym sądzicie, czy dajemy temu jeszcze szansę, może na strumykach, może na YouTubie, czy też może de facto napiszcie, czy w ogóle dajemy temu szansę. <laughs> Dobra, zostawcie też jakąś ocenę, będzie mi niezmiernie miło. E, Social Point cztery dwa zero, hahaha, fajna liczba. Także dzięki wam jeszcze raz, trzymajcie się i do usłyszenia w innych filmach. Hej, hej!